Bogusława i Ryszard Rojek z województwa dolnośląskiego. Państwo Bogusława i Ryszard Rojkowie są właścicielami stu sześćdziesięciodwuhektarowego gospodarstwa rolnego położonego w Chwałowie w gminie Mietków w powiecie wrocławskim. Gleby z terenu gospodarstwa charakteryzują się wysoką klasą bonitacyjną. Obszar ten jest również bardzo interesujący pod względem turystycznym, a jego największą atrakcją jest zbiornik mietkowski, zbudowany na rzece Bystrzycy. Gospodarstwo prowadzą od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku na bazie siedliska, które kupili po dawnym P G R. Przez lata powiększali jego areał, a część gruntów przekazali już synom. Zajmują się produkcją roślinną, to jest uprawą rzepaku, jęczmienia, soi i pszenicy. Przez lata rozbudowywali i remontowali siedlisko. W tym czasie napraw starali się przywrócić budynkom ich ciekawy architektonicznie charakter. Piękne, przestronne obejście zagospodarowali, sadząc wiele roślin.